Cześć! Nagrywam to wideo, aby przedstawić Wam aplikację, która nazywa się HubDoc. HubDoc jest to darmowy add-on do Xero i ta aplikacja HubDoc ma na celu wrzucanie, utrzymywanie naszych rachunków i faktur kosztowych dla firmy. Czy jest to dodatkowa funkcja, która nam pomoże w tym, aby mieć kontrolę nad finansami w naszej firmie. Jak większość z Was używa Xero do wystawiania faktur sprzedażowych, to teraz bym chciała, abyście skorzystali z tej darmowej funkcji, która jest HubDociem i abyście mogli tutaj wrzucać faktury, wszystkie rachunki kosztowe, które macie, abyście mogli wrzucać do tej właśnie, korzystając z tej właśnie aplikacji. A jest to naprawdę bardzo, bardzo proste. Czyli dodałam Wam, na pewno w mailu dostaliście zaproszenie do aplikacji HubDoc. Bardzo proszę, abyście te zaproszenie zaakceptowali. Jak już zaakceptujecie zaproszenie, wejdziecie sobie na stronę HubDoc. Ja wchodzę zawsze do HubDoca poprzez Xero, czyli loguję się do Xero i po lewej stronie na pasku mamy coś takiego jak HubDoc i wtedy logujemy się bezpośrednio już do HubDoca. Jak wejdziemy do HubDoca, będziecie właśnie mieli taki ekran, taki screen. Ja jestem na Income Venue Limited, czyli na mojej firmie. I po pierwsze, po lewej stronie macie tutaj ten paseczek, gdzie widzicie faktury, rachunki, które ja już uploadowałam do mojej aplikacji. Czyli mamy faktury Maxol, rachunki za Maxol, An Post, Parcel to Go, Loom i tak dalej, i tak dalej, ok? Czyli wszystko od momentu, kiedy zaczęłam używać aplikacji, wszystkie rachunki, wszystkie faktury ja tutaj mam utrzymane. Czyli nie ma już takiej konieczności, jeżeli mamy to wszystko w chmurze, nie ma takiej konieczności już przetrzymywania fizycznych rachunków, faktur. Czyli też nam to pomoże po prostu w jakiejś organizacji dokumentacji. Po pierwsze, po drugie nam to pomoże w tym, że te rachunki ja codziennie on the go, że tak powiem, po prostu korzystam z tej aplikacji, czyli wtedy ja nie muszę się martwić o to, że jakiś rachunek mi się zapodzieje i tego nie będziemy mieli w koszta, ok? Także jest to naprawdę ułatwienie dla nas, przedsiębiorców. Czyli tak jak mówię, tutaj możemy, jeżeli na przykład nie wiemy, czy już rachunek był uploadowany, czy nie, tutaj możemy wejść i możemy sprawdzić. Mamy tutaj okienko, tutaj lupka, w lupce możemy wpisać na przykład, nie wiem, powiedzmy Maxol i nam się wyświetlą wszystkie rachunki z Maxola, czyli możemy tutaj sprawdzić, czy mamy ten konkretny rachunek, czy nie. Czy nawet jeżeli kupimy coś, nie wiem, kupimy laptop w w Kerry's czy PC World i później chcemy ten rachunek znaleźć, ponieważ chcemy zanieść laptop z powrotem do gwarancji, to wtedy też wpisujemy sobie Kerry's i prosta sprawa, nie musimy grzebać po tych wszystkich naszych folderach, dokumentach i tak dalej. Wszystko mamy w komputerze i możemy sobie szybko odnaleźć sobie rachunek, który nas interesuje. Okay? Ja tutaj wrócę do pola, do tego głównego ekranu, żeby Wam pokazać, jak my uploadujemy, czyli wrzucamy te rachunki właśnie do tej aplikacji. Wrócę do mojego Income Venue Limited. Ok, pierwszy sposób, aby zaksięgować te rachunki do naszej aplikacji HubDoca, to jest, jeżeli dostaniecie fakturę, powiedzmy za telefon, za internet, dostaniecie fakturę na maila, jest to bardzo prosta sprawa. Ja się wylogowałam z Gmaila. Jeżeli dostajecie faktury na maila, nie musicie tej faktury drukować, nie musicie jej nigdzie zachowywać, tylko po prostu przesyłacie tą fakturę bezpośrednio do HubDoca. Czyli wchodzimy na maila. Zaraz odnajdę sobie fakturę ostatnią, którą ja dostałam. Wchodzę na maila i ja miałam fakturę ze Speedpacka. Okay. Po prostu wchodzę na mojego maila, gdzie mam fakturę. Tej faktury nawet nie muszę otwierać. Wchodzę na maila i mówię systemowi prześlij dalej. Prześlij dalej i wpisuję jako adres, gdzie ja to wysyłam dalej. Wpisuję mój adres, który dostałam po utworzeniu systemu. I każda organizacja ma swój konkretny adres i ten adres e-mailowy znajdziecie w settings. Czyli wchodzimy tutaj na te kółeczko i mamy pod Organization, mamy tutaj wszystkie ustawienia i między innymi mamy adres e-mailowy, czyli każda organizacja dostaje, jak tutaj widać, taki konkretny adres mailowy, na który my przesyłamy te wszystkie maile, wszystkie faktury kosztowe. Czyli kopiujemy sobie ten adres mailowy i idziemy do naszego maila, czyli Gmaila, i ja przesyłam tą fakturę, mówię prześlij dalej, wklejam sobie adres ten właśnie mailowy, gdzie Wam pokazałam, gdzie to znaleźć i robię wyślij, wyślij dalej, send, poszło. Jak zobaczycie, tutaj wrócimy do naszego HubDoca, odświeżymy.
I ta faktura send, może odświeżymy trochę, internet jest słaby dzisiaj. Odświeżymy. Tą fakturę ja już wysłałam wczoraj, ale ta faktura zaraz powinna nam się pojawić tutaj. I to jest właśnie ta faktura, którą ja przesłałam teraz ze SpeedPaku. I tyle, i po prostu nic więcej nie musicie robić. Ta faktura już jest w naszym systemie i to jest właśnie jeden ze sposobów, aby wysyłać faktury prosto z maila. Czyli nawet nie musicie tych faktur zapisywać na komputerze, nie musicie ich drukować, nie musicie ich gdzieś tam księgować manualnie do systemu do Xero. Po prostu przychodzi rachunek z, powiedzmy, Bordgash, przychodzi, o, tutaj mi się już teraz pojawiło, trochę z opóźnieniem, ale przyszła mi ta właśnie faktura. Tutaj jest, przychodzi faktura ze SpeedPaku i po prostu tylko robimy prześlij dalej na mailu, wstawiamy ten nasz adres mailowy konkretny i tyle, i wysyłamy dalej. I już mamy jedną fakturę, ok? Jeden sposób właśnie, żeby zaksięgować fakturę do HubDoca. Drugi jest sposób taki, że jak już mamy faktury zapisane w komputerze, to można zrobić coś takiego jak upload document. Czyli robimy upload document, czyli dalej nie musimy drukować, nic nie musimy skanować. Upload document i wtedy robimy browse i szukamy, gdzie w komputerze czy tam w laptopie mamy zapisaną tą fakturę. Ja sobie klikam na przykład na fakturę Loom, upload i już widzimy w ciągu 2 sekund mamy tą fakturę tutaj po lewej stronie naszego paska, czyli tam, gdzie chcemy ją mieć. To jest drugi sposób na zapisanie tej faktury w systemie HubDoc, a trzeci sposób na zapisanie tej faktury, na wrzucenie tych rachunków, to jest po prostu robienie zdjęcia telefonem. Aby zrobić zdjęcie telefonem i aby móc wrzucić te faktury poprzez wykorzystanie aplikacji przez telefon, musicie sobie wgrać aplikację do telefonu HubDoc, czyli wchodzicie na Google Play, szukacie HubDoc, nazwa, wgrywacie sobie aplikację i nic innego po prostu jak po prostu robicie zdjęcie, czyli powiedzmy jesteście w Apple Green, kupujecie paliwo, wchodzicie na aplikację na wasz telefon, czyli ja sobie wchodzę teraz na tą aplikację, otwieram HubDoc Odszykuję, szukam mojej aplikacji i jest tutaj taki plusik. Na ten plusik na kółeczku naciskam i normalnie robicie zdjęcie, tak jak każde inne zdjęcie, robicie zdjęcie telefonem. Klikam OK i jest później upload i uploaduję i to zaraz w ciągu kilku sekund dosłownie rachunek z Maxola pojawia mi się w aplikacji. I to jest tyle, po prostu o to Was tylko proszę, abyście mogli te dokumenty trzymać w jednym miejscu. Jest super aplikacja, właśnie darmowa aplikacja do Xero. Jeżeli już korzystamy z tego Xero, płacimy za Xero. Jest to naprawdę super sprawa, aby te wszystkie faktury, te wszystkie rachunki były utrzymane w jednym miejscu, czyli w chmurze. Ja jestem za tym, żeby korzystać, żeby sobie z technologii, żeby sobie ułatwiać, jeżeli technologię mamy. Ok, jeżeli macie jakiś problem, oczywiście możecie do mnie dzwonić, się kontaktować ze mną.